Hej, zastanawialiście się kiedyś, skąd komary wiedzą, że jesteśmy żywi? Bo to wcale nie jest takie oczywiste, bo kiedy jesteśmy zakryci kołdrą i jest bardzo ciemno, to niełatwo rozróżnić, czy jesteśmy żywi, czy martwi. Lecz komary mają na to sposób, bo zwierzęta mają wspólną cechę, której, gdy są żywe, nie da się zatrzymać. Mianowicie oddychanie. A przy oddychaniu wydzielamy dwutlenek węgla, które komary są w stanie wykryć nawet z 30 metrów. Potrafią to robić dzięki receptorom na ich czułkach. Działa to na zasadzie węchu. Kiedy my czujemy na przykład zapach cebuli, one czują dwutlenek węgla. Poza tym kierują się wilgocią, ciepłem i innymi zapachami, które są wytwarzane przez różne grzyby, bakterie i inne stworzenia na naszej skórze. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o komarach, możesz obejrzeć film na dole i dowiedzieć się 8 faktów o komarach.